Zarówno Trump, jak i Rose wysłali tym samym jednoznaczny sygnał do Donalda Tuska. Nie z nami te numery. Sygnał Trumpa jest wybitnie polityczny i należy go czytać tak. Tylko spróbujcie coś zmajstrować przy Zgromadzeniu Narodowym 6 sierpnia.
Wielokrotnie proponowano mi, czy sugerowano, czy rozpytywano mnie, czy jestem gotowy przeprowadzić zamach stanu, bo do tego to się sprowadza.
Nazwiska, panie marszałku, to jest poważna sprawa.
Przyjdzie czas, że i o tym będziemy rozmawiać.
W pamiętnikach pewnie, tak?
W pamiętnikach, natomiast nie, zamachu stanu ze mną się nie zrobi.
A drugi, ten przyszłego ambasadora, ma charakter historyczny. Nie damy zrobić z Polaków niemieckich kolaborantów czy współwinnych Holokaustu, choć tak już robią na przykład niemieckie media. Ale Amerykanie w optyce starcia amerykańsko-niemieckiego w Europie nie zgadzają się z taką narracją suflowaną także poprzez takie wystawy jak Nasi Chłopcy. Ten sygnał historyczny przyszłego ambasadora ma oczywiście swoje ostrze polityczne, wymierzone w Donalda Tuska, który za kadencji Trumpa nie ma i prawdopodobnie nie będzie miał wstępu do Białego Domu.